Witam na polowaniu. Wojna kodów ciągle trwa. Dzisiaj takie proste zasadnicze zadanie, ale będzie trochę rozwodzenia się na jego temat. Dobra, najpierw zadanie. Na czym ono polega? Nie będę tłumaczył tego wszystkiego, ale sens jest taki. Była jakaś taka wyliczanka, że jak się brało kwiatek i wyrywało jego płatki, <clears throat> to się wyliczało. Kocha, lubi, szanuje, coś tam, coś tam całuje. No i przy ostatnim kwiatku, przy ostatnim płatku to, co, to, co wychodziło, było taką jakby formą przepowiedni. I tutaj mamy zamiast kocha, lubi, szanuje, to jest podobnie. I love you, a little, a lot, passionately, madly, not at all. I nasza funkcja, która się nazywa how much I love you, ma argument, parametr, ilość płatków. Sobie zmniejszę to do N, N B. Mamy przewidzieć, jaki wyjdzie wynik, jaki zwrot, w zależności od tego, ile będzie płatków. Dobra, ja sobie stworzyłem tutaj taką listę tych zwrotów. I love you a little, a lot, passionately, madly, not at all. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elementów. Tą listę nazwę sobie L. Sześć elementów. <clears throat> Jeżeli będziemy mieć jeden płatek, to wypadałoby, żeby ten element też miał numer jeden. Tym, że w liście indeksy są, i tu zaczynamy właśnie o slice'owaniu. Indeksy zaczynają się od zera. To jest pod numerem zero, pod numerem jeden, pod numerem dwa i tak dalej. Czyli gdyby tylko nasz kwiatek miał płat, płatki od jeden do siedem, to wystarczyłoby sobie e, odjąć jeden, odjąć jeden i tu umieścić pod tym indeksem, w tym nawiasie kwadratowym, wartość tej, tej liczby i nam by wyszło. <clears throat> Gdyby nasz kwiatek miał tylko od jeden do siedem. No bo nie ma kwiatka. Tutaj założenie tego zadania jest takie, że liczba płatków będzie większa od zera. Czyli nie będziemy mieć kwiatka, który będzie miał zero, zero płatków. No i dobra, zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Return L.
List index out of range. A jakbym zrobił out of range. Dlaczego? Dlatego, że może być więcej, więcej płatków niż, niż sześć i wtedy nam wychodzi siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i tak dalej. Musimy wrócić do początku naszej listy. No i teraz tak. <clears throat> Mamy siedem płatków, odejmiemy jeden, wychodzi nam sześć, powinno nam wyjść not at all. To jest szósty indeks. Ale jak mamy osiem płatków, <clears throat> to osiem odjąć jeden, już jest siedem, my nie mamy tyle indeksów. osiem płatków oznaczałoby, że należałoby wrócić do początku listy i zacząć od początku znowu. osiem odjąć jeden jest siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wracamy i jest siedem. Jak to, jak to, jak to zrobić? Jest taki operator, który służy do dzielenia, ale jego wynikiem nie jest ilość liczb całkowitych, które wyjdą po podzieleniu, czyli na przykład siedem podzielić przez sześć, to będzie przynajmniej jedna liczba całkowita, ale też wychodzi reszta z dzielenia. Ten operator daje tą resztę z tego dzielenia. Czyli jak będziemy mieć właśnie siedem podzielone przez sześć, taką mamy tutaj ilość elementów, to wyjdzie nam wynik dzielenia jeden. Taka jest reszta. Czyli wracamy do początku. Jak wyjdzie nam, jak będziemy mieć, hmm, znaczy dokładnie, jeżeli będziemy mieć liczbę siedem, odejmiemy jeden, to wyjdzie nam sześć. sześć podzielić przez sześć daje nam jedną liczbę całkowitą i zero, e, zero, mm, zero reszty, czyli zero. Wtedy to, to jest równo temu indeksowi zero. Jeżeli będzie dwa, jeżeli będzie osiem, odjąć jeden jest siedem, podzielić przez sześć to jest jeden i jeden do, do reszty to jest tutaj. Jak będziemy mieć na przykład czternaście, czternaście odjąć jeden to jest trzynaście, podzielić przez sześć to są przynajmniej dwie liczby całkowite i jeden jako reszta z dzielenia, czyli a little. Tak będziemy zataczać te koła. Dlatego tutaj wystarczy zrobić coś takiego. Prawdopodobnie wziąć to w nawias, podzielić przez sześć, to wykasuję.
i zwrócić ten wynik. Return L. Mam nadzieję, że wyjdzie. No i wyszło. Zdaliśmy egzamin. Wszystko fajnie. Dobra, ale tak jak powiedziałem, <clears throat> tutaj będziemy się trochę rozwodzić. Bo teraz tak, jest jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o listę i jej indeksowanie. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i do końca. Ale <clears throat> gdyby to było więcej zwrotów, albo gdyby ta lista nam się kiedyś zmieniła, to te sześć przestaje być aktualne. Należałoby wstawić wtedy len, L, długość listy. Sprawdzimy, czy teraz wyjdzie. Local variable. Reference before assignment. Aha. Dobra, rozumiem. Czyli najpierw trzeba by przypisać pod zmienną L tą listę, dopiero później liczyć jej długość w tym zwrocie. Czyli zrobię tak. Enter. Return L. <clears throat> Teraz sprawdzimy. No, teraz nam wyszło. Chodziło o tą kolejność działania, że w jednej linii napisaliśmy <clears throat> taki kod, w którym długość z listy jakby to działa od końca, to czyta jakby od końca. Długość z listy, nie mógł policzyć długości z listy, bo dopiero jakby w tej samej linii, żeśmy, w tej samej linii żeśmy przypisali pod L, pod zmienną L to, co tu wyjdzie, a to, co wyjdzie, zależało od długości tego, co tu przypisujemy. To jest taka błędna logika. No i dobra, ale nam się może zmienić <clears throat> ta lista o więcej albo o mniej elementów. I teraz do czego zmierzam? Indeksowanie zaczyna się, można też robić od końca. Od końca działa w ten sposób, że to jest minus jeden. To jest minus jeden, niezależnie od tego, ile tego będzie. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. I, i <clears throat> gdyby te nasze elementy tej listy były odwrócone, odwrotnie, to było na, na końcu, a to było na początku, to tu wystarczyłoby zrobić coś takiego, że wystarczyłoby napisać minus jeden. Jakbyśmy mieli jeden płatek, dopisali do niego minus, to trafiamy dokładnie tu, minus jeden. Dwa płatki, minus, minus dwa. I teraz jak się odwraca listę? I teraz właśnie zaczyna się teraz to całe rozważanie moje. Ech, od razu tak powiem, że ja się uczę programować w Pythonie i teraz to, co robię, to jest coś takiego jak technika Feynmana. Czyli spróbuj wytłumaczyć prostymi słowami komuś, co, kto nic nie rozumie, albo niewiele, żeby sprawdzić, czy, <laughs> czy umiesz to, co tobie, czy rozumiesz to, co ci się wydaje, że umiesz. Pierwszy sposób odwracania listy jest taki, że w nawiasie kwadratowym, jakbym na przykład sobie napisał jakiś indeks trzy, to pod L będzie zapisana nie cała lista, tylko czwarty element, czyli element pod trzecim indeksem. Jakbym napisał sobie coś takiego, co jest bez sensu, jakby masło maślane, to oznacza, że cała lista od początku do końca. Ale jakbym napisał sobie coś takiego, to teraz tutaj jakikolwiek indeks jakiś i on będzie oznaczał krok, co ile elementów ma podawać. I jak napiszę minus jeden, to, ma, to, ba, to będzie oznaczało, że krok jest co jeden, ale od końca. I teraz pod L mamy tak naprawdę tą listę, tylko odwróconą. Sprawdzimy, czy to wyjdzie. Czyli tutaj już nie jest I love you, tylko not at all, a tu nie jest not at all, tylko I love you. Wyszło. Bardzo dobrze. Więc tak odwraci, odwrócić można listę. <clears throat> Tu na górze są dwa pojęcia. Reverse i reversed, które też odwracają listę. Tylko one działają trochę inaczej. To po kropce to jest metoda. <clears throat> Dobra, to wykasuję. Metoda. Co to znaczy? Że to jest funkcja, która działa na obiekcie. Po kropce, tak zaraz pokażę dlaczego. To też wywalę. Mamy listę L. I teraz tak. Metoda reverse. Tutaj. Every list in Python has a built-in reverse method, czyli każda lista w Pythonie ma wbudowaną metodę reverse. You can call to reverse the contents of the list object in place. Czyli możesz wywołać odwrócenie listy na miejscu. Jakby na zasadzie. Reversing the list in place means, czyli odwrócenie, takie te, the list in place oznacza, że nie zostanie stworzona new list and copy the existing elements. Czyli nie będzie, nie ma Nie zostanie stworzona nowa lista i skopiowane elementy do niej w odwrotnej kolejności, ale w zamian za to it directly modifies the original list object, czyli bezpośrednio modyfikuje oryginalną listę. Jakie to ma konsekwencje? Ma to takie, że nie trzeba pod tego, co się teraz tu stanie, przypisywać pod żadną zmienną. Wystarczy zrobić coś takiego. <clears throat> Coś takiego. Zrobić print l. Teraz tak, zrobię tutaj print l, żeby było widać, jaki jest efekt. I tutaj print l. Teraz już nie zdamy tego zadania. I love you a little a lot. To jest pierwsza lista. Dotąd. To jest ta nasza. Po zastosowaniu metody reverse mamy, się zaczyna. Not at all. To, co było na końcu, jest na początku. To, co było na początku, jest na końcu. Mamy tą listę odwróconą. Jak mamy tą listę odwróconą, tak? Tego nie trzeba było zapisywać to na przykład pod nową listą, new L, nic. Wystarczyło po prostu <clears throat> zrobić l kropka reverse reverse. Mógłbym równie dobrze, tak mi się wydaje, teraz sprawdzimy, czy mógłbym tak zrobić. To wywalę. Przypisując pod zmienną L, mógłbym tutaj, powiększę to, przypisując pod zmienną L listę, mógłbym ją od razu odwrócić. Mógłbym czy nie mógłbym? Print L. Chyba nie mógłbym, <coughs> bo nie wydrukowało mi tego. <coughs> Ale jakbym zrobił coś takiego, to sprawdzimy, czy to wyjdzie. Taki bajer. It's not defined. Jakbym teraz chciał to wydrukować. Print.
Chwila przerwy. None. Czyli widać, że nie mogę sobie od razu odwrócić listy. Muszę najpierw, z tego co widać, przypisać pod zmienną tą moją listę. Dopiero co tu się dzieje? W następnym kroku ją odwrócić. Teraz tą listę odwróconą z tej listy dostać się właśnie w ten sposób, że nadaję wartość ujemną reszcie z dzielenia. Nie to. Len. N. Nie len L, tylko len R. I return. Staliśmy. Polecam każdemu, kto się uczy, mówić, myśleć na głos. A nagrywanie samego siebie, tak jak ja to teraz robię, motywuje do tego. Motywuje do tego, żeby mówić w bardziej składny sposób. Czyli mówisz to, co myślisz i zaczynasz myśleć o tym, <laughs> o czym mówisz. To daje efekt naprawdę. Tego nie planowałem akurat, tego błędu, co się zdarzył. A błędy trzeba popełniać, żeby się uczyć. No i nowe doświadczenie. No i dobra. I to jest jeden ze sposobów. To jest metoda. Na tym polega ta metoda, że ona modyfikuje istniejącą listę. Nie robi żadnej kopii, nie tworzy nowej, tylko ta przestaje istnieć. Powstaje nowa, to znaczy mm, nie przestaje istnieć. Jest cały czas ta sama lista, tylko została ona zmodyfikowana. Teraz mamy funkcję reversed. Tutaj będzie ostro. Funkcja reversed. Co się dzieje? Jakbym zrobił teraz tak. Funkcja reverse, jeszcze wracając do tego, metoda reverse nie przyjmuje tu żadnego argumentu, tu się nic nie wpisuje. Ma po prostu nawias i tyle. A z kolei funkcja reversed przyjmuje argument. Argumentem jest nasza lista. Teraz jakbym chciał przypisać sobie pod na przykład N L to, co wyjdzie tutaj, i to wydrukować, zobaczymy, co się stanie.
<coughs> Bo to jest taka ciekawa funkcja. O. List reverse iterator object at. Co to znaczy? List reverse, list reverse iterator to jest iterator. Iterator to jest jakby taka sposób postępowania. Działanie tej funkcji na tym argumencie nie daje wyniku w postaci jakiejś listy. Po prostu włącza się metoda postępowania, która oddaje po kolei elementy z tej listy, tylko w odwrotnej kolejności. Ale nie można zapisać pod N L tego wyniku, ponieważ nie powstaje żadna lista, tylko jest po prostu uruchomiona metoda, która oddaje te elementy. Żeby je mieć, to jest taka nazwa, iterator. Żeby je mieć, należałoby je zacząć zapamiętywać w czasie działania tego iteratora. Czyli na przykład for i, to jest najprostsze, in, i teraz in w czym? W tym obiekcie, który jest metodą postępowania, który, czyli oddawania elementów, reverse, reversed L, dla każdego elementu, który ta funkcja odda. Aha, tu sobie przypiszemy nową, tworzymy nową listę pustą. Dla każdego tego elementu for i in reversed L, to co jest pod i dodaj do nowej listy N L append append i. I jak już to zrobi, bo to jest pętla, ona będzie tak długo działała, aż wyczerpią się wszystkie elementy w naszej liście i do nowej listy będą dodawane te elementy, to wydrukuj nam print N L. Jedziemy. Mamy not at all, madly, passionately, a little, I love you. Czyli w ten sposób odwróciliśmy sobie naszą listę, tworząc nową. Jeszcze raz. To jest metoda, która modyfikuje istniejącą listę, a to jest funkcja, która włącza iterator, który oddaje po kolei elementy z naszej listy w odwrotnej kolejności, ale ich nie zapamiętuje. Musimy to zrobić za, za nas, yy, sami. Można to zrobić inaczej. Można to zrobić na takiej zasadzie, że stworzyć tą listę w taki sposób.
Ctrl C, kontrol V. Już w nawiasach kwadratowych, wpisując działanie tej pętli, trzeba jeszcze jakby, tak jakby powiedzieć, w nowej liście mają być elementy i, i które przeszły ten proces. Czyli poprzez pętlę i funkcję L odzyskane elementy z funkcji, z listy L zostały tu przypisane. Wyjebie. Print N L. No, mamy. I teraz dopiero to, ta nowa N L, nasza lista, z niej będziemy uzyskiwać na podstawie płatków. Jest to odwrócone, więc z min minus N B przy użyciu modulus, tak się nazywa ten operator do uzyskania reszty dzielenia przez długość naszej listy. Ojej. N is not defined. Oczywiście, że n is not defined, tylko jest N L. No i przeszliśmy to zadanie. Co zobaczymy, jak wyglądają inne wyniki. Attempt. Jeszcze jest, nie jest powiedziane, że, że, że to zostanie zaakceptowane, bo przy tak zwanym run sample test, czyli próbny test, jest tylko kilka przykładowych e, danych, które zostaną podstawione do naszej funkcji, a później są jeszcze e, przypadkowe testy, czyli takie e, no przypadkowe, random wartości podstawiane i one przy tak zwanym attempt dopiero są podstawiane i czasem nie wychodzi. Submit file. Submit final. Teraz już wszystko powinno być w porządku i nie powinno być żadnej skuchy. Długo to coś mieli. A dlatego, że antywirus mi tu działa, nagrywam ekran i internet jest troszeczkę o tej porze przeładowany. No i dobra. Jesteśmy.
I tu na przykład te odejmowania, bo trochę w inny sposób. Reszta z dzielenia, dopiero od reszty z dzielenia jest minus jeden. Ale to chyba nie ma żadnego znaczenia. Ja wziąłem od płatków kwiatka, odjąłem jeden i dopiero podzieliłem. Ale jak to zrobić? Czyli na przykład od siedem, od siedem odjąć jeden wychodzi nam sześć i reszta z dzielenia jest zero, czyli indeks zero. Albo siedem podzielić przez sześć to jest reszta jeden i odjąć jeden też jest zero. To jest bez znaczenia. Tu jest dosyć ciekawe rozwiązanie, bo tutaj jest słownik, ale już dzisiaj tego omawiać nie będę, chociaż chciałem. Także do następnego. Pozdro.